Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj live jak co poniedziałek. Co prawda nie, nie było możliwości, jakby jakoś tak dziwnie się złożyło, że nie miałam, nie do, dodawałam informacji, że będzie i tak dalej, natomiast liczę na to, że będzie to taki, powiedzmy sobie, bardziej spontaniczny live. Dzień dobry, witam Was wszystkich pięknie i bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, ja jeszcze tutaj tylko chciałam przywitać i Instagram, dzień dobry, i Facebooka, i YouTube'a. Wszędzie jestem już na żywo. Czekam na informacje, czy mnie słychać i czy mnie dobrze słychać. Mam nadzieję, że tak. Dzisiejszy live będzie na temat tego, jak wprowadzić zabieg, i ja tutaj mówię o zabiegu kolagenowym, jak go wprowadzić do gabinetu i sprawić, by stał się hitem i wiralem właśnie w waszych salonach, czy też w miejscach, w których będziecie, czy będziecie mieli okazję pójść tam i, i po prostu współpracować. Może przypomnę się i przedstawię. Nazywam się Ewelina Małecka-Ciesielska. Jestem kosmetolożką, zabiegowcem, pracuję w networku. Od dłuższego czasu prowadzę te live'y, to chyba jest czternasty już, więc co poniedziałek się zazwyczaj widujemy. I ja pokazuję troszkę taką zmianę w branży beauty, jak spowodować to, żeby ta branża była dla nas bezpieczna, żebyśmy właśnie jako kosmetyczki czuły się tutaj bezpiecznie, bo mówię też o tym, jak budować swoją drugą nogę finansową. I moje live'y są dostępne na YouTubie oraz na mojej grupie na Facebooku, gdzie oczywiście też serdecznie Was zapraszam, aby tam zajrzeć. I one wszystkie są nagrane. Nazywa się to Rozwojowe Lustro i tak też sobie tutaj rozmawiamy w tych live'ach. Właściwie ja mówię, Wy zadajecie pytania i różne są no, tematy poruszane, ale też właśnie ostatnio dosyć mocno skupiam się tutaj na Akademii Piękna, ponieważ jest to taki kurs kosmetyczny, który ja w oparciu o kosmetyki marki, z którą współpracuję, stworzyłam taki zabieg dla mojego salonu, ale uczę też innych właśnie, jak, te, jak ten zabieg wykonywać i jak to ma na co dzień wyglądać w salonie. Ja jestem bardzo zadowolona, bo nam ten zabieg się przyjął z ogromnym zainteresowaniem i nasze klientki Pokochały go absolutnie i dlatego ja też jakby widzę w tym ogromną wartość i pokazuję innym ten zabieg również. Dzień dobry, dzień dobry, witam się ze wszystkimi, którzy tutaj mnie też witają. Dzień dobry raz jeszcze. Kochani, dzisiaj, dzisiejszy temat takiego spontanicznego live'a. Spontanicznego co, co, co poniedziałek o dziewiątej jest live, ale oczywiście e, też e, warto o tym e, powiedzieć, że, że już część z Was jest przyzwyczajona, <laughs> że jestem co poniedziałek, więc, więc też nie mogę Was zawieść i jestem dzisiaj też. E, moi drodzy, zapraszam Was, grupa na Facebooku moja nazywa się e, Beauty Business Pro, e, Kosmetyka i networking i tam właśnie znajdziecie różne tipy, różne pomysły na to, jak pracować w networku, ale właśnie też z tematami związanymi z branżą beauty. I dzisiejszy, dzisiejsze spotkanie to jest zabieg kolagenowy, czyli jak wprowadzić go do gabinetu i sprawić, by sprzedawał się sam, tak jak to się zadziało w moim salonie. I ja naprawdę jestem mega zadowolona, że nam się tak pięknie tutaj ten, ten zabieg przyjął. Ja, tak jak wspomniałam, dzielę się z Wami tym tematem również na Akademii Piękna, czyli to jest taki kurs kosmetyczny, gdzie możesz przyjść do nas jako osoba, która ma wyzwania z tym, że chce się nauczyć czegoś nowego, ale też na przykład jesteś kosmetyczką i masz swój salon i chcesz wprowadzić właśnie taki zabieg do swojego salonu, albo na przykład jesteś stylistką rzęs, paznokci, makijażystką i dopiero myślisz o wprowadzeniu kosmetyki białej, to ja Ciebie serdecznie do tego zapraszam, bo kurs jest zakończony certyfikatem uprawniającym do tego, aby właśnie takie, taki zabieg wykonywać. Więc witajcie jeszcze raz, moi drodzy. Dziś spotykamy się o tym właśnie, żeby porozmawiać na temat zabiegu kolagenowego, który jest absolutnym hitem w moim salonie, w moim gabinecie. I dzisiaj właśnie live jest przede wszystkim dla osób, które są właścicielkami salonów, które są kosmetyczkami, stylistkami, a ja pokażę Ci dzisiaj, dlaczego warto właśnie wprowadzić taki zabieg kolagenowy do swojego gabinetu, a na Akademii Piękna pokażę Ci, jak krok po kroku sprawić, aby stał się on wiralem po prostu i hitem i najlepiej sprzedającym się zabiegiem w Twoim salonie. My przeprowadziłyśmy go na przestrzeni troszkę więcej niż roku, trzysta razy. A od stycznia tego roku zrobiłyśmy go już sto pięćdziesiąt.
E, I teraz tak, co to jest w ogóle ten kolagen? Kolagen to białko młodości. E, odpowiada za jędrność, elastyczność skóry i za to, żeby nasza skóra wyglądała dobrze. Klientki coraz bardziej świadomie szukają produktów właśnie wspierających naturalne procesy. A utracimy ten nasz kolagen już po dwudziestym piątym roku życia, a po sześćdziesiątym piątym w ogóle przestajemy go produkować. Trendy, które są na tą chwilę bardzo naturalne, naturalne, skuteczne zabiegi i tego oczekują też nasze klientki. Zabiegi kolagenowe są taką odpowiedzią dla naszych klientek, e, odpowiedzią na właśnie taką naturalność e, i dla osób, które chcą e, widocznych efektów, bo widoczne efekty już są po pierwszym zabiegu, ale także bezinwazyjnych metod, czyli tam nie ma igły, tam nie ma e, e, jakichś peelingów, które mega złuszczają e, i przebudowują strukturę skóry, a mimo wszystko efekty są naprawdę ogromne. Na czym polega ten zabieg? Więc mm, w gabinecie wykonujemy go w ten sposób, że klientka przychodzi na spotkanie do gabinetu, umawiamy się, przeprowadzamy z nią wywiad. Dzień dobry wszystkim jeszcze raz. Przeprowadzamy z nią wywiad, no i przystępujemy do wykonywania tego zabiegu. Zabieg jest bardzo prosty, wręcz banalny. Powiem tak, zdarzają się sytuacje, że mm, naprawdę my możemy wykonać go w domu samodzielnie, przy czym nie ma takich dobrych efektów, jak to jest w salonie, ze względu na to, że w salonie mamy dużo lepszą refleksologię, tak bym powiedziała. Klientki leżą, relaksują się poprzez masaż, którego też, który też robimy, mamy tutaj możliwość wprowadzenia głębiej i bardziej intensywnie niż to w domu przy lusterku robimy na co dzień. Jakie są efekty po tym zabiegu? Przede wszystkim skóra jest jędrna, redukują zmarszczki. Dodatkowo mamy piękny efekt glow. Moje klientki mówią, że skóra po zabiegu wygląda jak po kilkutygodniowych wakacjach. Tak, gdzie po prostu wszystko jest przepięknie właśnie wygładzone, takie zrelaksowane i naprawdę utrzymuje się ten zabieg już nawet kilka tygodni. Dlatego my rekomendujemy powtarzać go od dziesięciu dni do miesiąca czasu, nawet sześciu tygodni. Dlaczego ten zabieg sprzedaje się sam? Co się wydarzyło w moim salonie, że on właśnie tak przyjął po prostu się tak przepięknie, że wręcz stał się wiralem, że klientki, które nawet nie znały go wcześniej, dzwonią do nas i pytają się, czy mogą się umówić na ten hitowy zabieg. Takie telefony dostaję. Więc e, Efekt jest widoczny od razu. Tam klientki jakby lubią mieć powtarzalną, powtarzalność właśnie takich efektów wow i, i takie właśnie, takie właśnie przepiękne efekty dostają, no panie również, i widzą go w bardzo, bardzo dobry sposób, to znaczy, gdzie mamy pięknie wygładzone zmarszczki, mamy właśnie efekt takiego glow, że po prostu to aż zapiera dech w piersiach, naprawdę. I mamy tutaj naturalne składniki. Indeks naturalności naszych produktów jest ponad dziewięćdziesiąt procent, więc tam nie ma nic, co byłoby niebezpieczne dla skóry, wręcz odwrotnie, jest wszystko zabezpieczone, wszystko jest pięknie też jakby tutaj synergizowane, czyli mamy taką synergię każdego produktu. Jeden z drugim pięknie się łączy i uzupełnia. I nawet jeśli przy jakimś jednym preparacie występuje zaczerwienienie, to drugi preparat powoduje to, że ono po prostu pięknie znika. Więc jakby wszystkie te tematy są ze sobą połączone i w danej kolejności w ten sposób pracując, mamy naprawdę rewelacyjne efekty. Naturalność i bezpieczeństwo równa się zaufanie klientek. My, pracując na takich kosmetykach, wiemy, że dajemy coś, co naprawdę ma bardzo dobre rezultaty i świetnie się sprawdza. Łatwość rekomendacji. Tak naprawdę klientki same, zachwycone tym zabiegiem, jak ono wygląda, proponują go swoim koleżankom. Często kupują u nas na ten zabieg właśnie takie vouchery dla swoich znajomych, przyjaciół, rodziny, tak żeby po prostu można było właśnie ten zabieg wykonać samodzielnie, przyjść do nas, wykonać go u nas, ale także chcą kupować u nas też produkty, aby jakby mieć ten zabieg w domu na dłużej. I biorą po prostu preparaty, do, na, na, które są do wykorzystania na skórze do domu, czyli kremy, jakieś maski i tak dalej. O tym też więcej omówimy też o, o, na Akademii, ale także możecie również mieć ten zabieg, w, w ramach tego zabiegu proponować coś takiego jak kolagen do picia, ponieważ pięknie się to właśnie ze sobą łączy. Łatwość jest rekomendacji, czyli klientki same jakby rekomendują, opowiadają o tym swoim koleżankom, rodzinie, mówię, kupują nawet vouchery. Jest możliwość połączenia to właśnie, tak jak wspomniałam, z suplementacją, co daje nam tutaj temat dla kosmetyczek, daje nam dodatkowy dochód. Sprzedajemy również ten preparat dodatkowo. Dzięki temu macie zwiększone po prostu swoje obroty.
Jak wprowadzić ten zabieg do swojego gabinetu? No przede wszystkim musisz go przetestować sama. Najpierw uwierzyć w produkt, zobaczyć, że on naprawdę działa. Możesz zrobić kilka pierwszych klientek sama. Zbierz opinię tych stałych klientek, możesz je nagrać, możesz je opisać, bądź też poprosić o napisanie, żebyś mogła wrzucić to na swoje stories. Poprzez to, że przychodzą twoje klientki, robisz zdjęcia przed i po zabiegu, możesz właśnie pokazać efekty tego zabiegu, relacje, zdjęcia, no wszystko to możesz tutaj po prostu przepięknie pokazać. Widoczna ekspozycja w gabinecie. W gabinecie powinnaś zrobić plakat, ulotkę, opowiedzieć o tym w trakcie rozmowy. My mamy nad recepcją właśnie informację na temat zabiegu kolagenowego i uwierzcie mi, że panie same pytają o to. Nawet takie, które są pierwszy raz i były na przykład na jakimś zabiegu, nie wiem, typu makijaż, tak miałyśmy w sobotę. I pani zapytała sama, co to za zabieg. Także no, taka ekspozycja na pewno bardzo dużo przynosi też efektów. Dzień dobry, witam, witam wszystkich. Słuchajcie, możecie stworzyć takie pakiety, gdzie zabieg e, możecie sprzedawać wraz z e, kosmetykiem do e, domu, na odsprzedaż do domu. Dzięki temu będą utrzymane efekty tego zabiegu, ale także bardzo fajnie też klientka jakby zostanie też taka zaopiekowana. No i przede wszystkim Twoja rekomendacja, Twoja jako osoby, która zna się na rzeczy, osoby, która pracuje na stałe w tym temacie, czyli ja go też stosuję. Marketing sieciowy, marketing rekomendacyjny to jest taki marketing, gdzie Wy mm, proponujecie coś drugiej osobie, ale tylko i wyłącznie e, wtedy, kiedy znacie ten produkt. No bo jak możecie opowiedzieć o tym produkcie, nie znając go, nie stosując? Więc mm, ja y, y, polecam naszym klientkom te preparaty, ale też sama go stosuję. W moim gabinecie wprowadziłam ten zabieg i pierwsze reakcje klientek były naprawdę zadziwiające. My same byłyśmy w szoku, jak to pięknie po prostu działa na skórę, jak się pięknie właśnie skóra wygładza, jaki jest glow. No naprawdę byłyśmy, byłyśmy w szoku. I salony, które wprowadzają też ten zabieg do swojego, do swojego gabinetu, właśnie do swojego portfolio, same są zaskoczone i wszystkie klientki, gdzie wykonujemy, zazwyczaj ja proponuję wykonanie razem takiego Robimy taki event wieczorek, gdzie po prostu ja przyjeżdżam i pomagam i pracujemy na dwie ręce, właśnie na cztery ręce, a czasem jak jest nas więcej, to nawet więcej osób. I wyobraźcie sobie, zawsze mamy po prostu pełne ręce roboty, zawsze klientki wracają i naprawdę są mega, mega zadowolone. Jeśli macie pytania do mnie o zabieg kolagenowy, o to, jak go wprowadzić do swojego gabinetu, bądź też do innych gabinetów, które chcecie zaprosić, to chcę, żebyście wiedziały, że to jest ten czas. Możecie też do mnie odezwać się na priv. I jeśli chcecie, odpowiem Wam oczywiście konkretnie, praktycznie, z racji tego, że właśnie w ten sposób też pracuję już od dłuższego czasu. I dla mnie, jeśli chodzi o kolagen, to są trzy takie podstawowe i kluczowe punkty. Kolagen równa się efekt, którego pragną klientki. Zabieg jest prosty do wdrożenia i opłacalny. Można go łączyć z suplementacją i produktami do domu. A jeśli Ty też chcesz wprowadzić taki zabieg kolagenowy do swojego gabinetu, dowiedzieć się, jak zrobić go krok po kroku, to napisz do mnie. Ja Ci pokażę dokładnie, jak go wprowadzić i jak wprowadziłam go również ja do swojego gabinetu, a Ciebie zapraszam na Akademię Piękna. Jeśli jeszcze nie podjęłaś decyzji, naprawdę warto tam być, ponieważ tam będzie dziewięć spotkań, gdzie krok po kroku omawiamy wszystkie rzeczy związane z zabiegiem, wszystkie kosmetyki, wszystkie produkty, również to, jak w gabinecie pracować. I jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że dostaję taki feedback od Was, od osób, które na Akademię się zapisują, że na przykład jestem dla Was taką inspiracją, że nawet zapisujecie się do szkół kosmetycznych, żeby zmienić swoje życie. I dla mnie to jest ogromna przyjemność móc być takim mentorem, mimo że internetowym, <laughs> aczkolwiek bardzo, bardzo to jest miłe, że dostaję taki feedback od Was i wielkie dzięki za to, że ze mną jesteście i ze mną i mi ufacie, bo ja wiem, że Akademia jest naprawdę ogromną wartością. I przypominam, że Fundacja Rozkwit, której jestem prezesem, zbiera książki rozwojowe. W tym tygodniu znowu dostaliśmy partię nowych książek, za co wielkie dzięki, a ja serdecznie Was zapraszam do tego, abyście się skontaktowali ze mną, a ja powiem, w jaki sposób te książki do nas wysłać. Wielkie dzięki za dzisiaj, dzięki Instagram, dzięki YouTube, Facebook. Bardzo mi miło, że byliście dzisiaj ze mną. No i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia za tydzień. A za tydzień o tej porze e, będzie spotkanie z Akademią Piękna i będę mówiła bardzo szeroko na temat tej akademii oraz będę wspominała, e, mam nadzieję, że uda mi się też zaprosić właśnie osoby, które przeszły tą pierwszą akademię i osoby, które do tej akademii będą, będą prelegentami, więc mam nadzieję, że uda nam się ich zaprosić i będą wszystkim pasować terminy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.